Cześć, witajcie na wiosennym YouTube Hopie wypełnionym mnóstwem inspiracji od wspaniałych polskich skraperek i oczywiście ogromem nagród od wspaniałych sponsorów. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takiego skrapa. Oczywiście wszystkie reguły dotyczące udziału w Bloghopie znajdziecie w opisie do tego filmu, a tymczasem zacznijmy już naszą pracę. A pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić layout z mixmediowym dosyć prostym tłem i wykorzystaniem kolekcji Glamrock od Mintay Papers. Zaczynam od białego arkusza papieru. To jest arkusz wyjęty z bloka Cansona do malowania akwarelami dla studentów. Jest dosyć gruby i bardzo wybaczający, jeśli chodzi o wszelkie takie mokre eksperymenty. Wygina się jak każdy papier, ale nie drze się i naprawdę świetnie się sprawdza. Oprócz tego ma dobrą cenę. Trzeba sobie tylko z arkusza A3 przyciąć do 30 na 30 cm. Spryskałam go mgiełką w kolorze takiej ciemnej fuksji. Możecie użyć dowolnej mgiełki. Nie musi to być akurat taka, jaką ja użyłam. I teraz będę dodawać trochę blasku swojemu skrapowi. Zostawiłam tło, żeby wyschło, a w międzyczasie wymieszałam trochę 3D Gloss Gel od Primy z bardzo drobnym złotym brokatem i jak widzicie, ciągle dosypuję go troszeczkę więcej i troszeczkę więcej. Robię sobie brokatową pastę. Możecie kupić tego typu pasty gotowe, ale kosztują około 20-30 zł. I oczywiście już musicie się wtedy zdecydować na jeden kolor. A tutaj w przypadku takiego gloss medium i drobniutkiego brokatu możecie sobie stworzyć niedużą ilość pasty z każdym kolorze brokatu, jaki tylko macie. Najlepiej wykorzystywać do tego właśnie drobny brokat, bo taki grubszy już się tak ładnie nie rozprowadzi. Ja tutaj mam jakiś brokat, zdaje mi się, że z Actiona. I przez taki panterkowy wzór będę nakładać moją brokatową pastę na wyschnięte już tło. Musi być dobrze wyschnięte, to jest bardzo ważne. W tej chwili nie wydaje się bardzo złote i skrzące, bardziej wygląda na brunatne i burę. Po pierwsze światło, a po drugie gloss żel jest biały, zanim wyschnie, ale wysycha na piękny, połyskliwy, transparentny kolor. Jest idealnie przezroczysty, więc cały brokat będzie pięknie widoczny. Na środku zostawiłam taką dziurę. Nie myślcie sobie, że jestem <laughs> niedokładna i I robię to byle jak, to znaczy robię to byle jak, bo jest to mix media, nie przykładam do tego jakiejś wielkiej takiej matematycznej precyzji. Natomiast w tym miejscu będzie znajdowało się zdjęcie i stwierdziłam, że już nie będę nakładać pasty akurat w ten obszar. Zostawiam swoją pastę do wyschnięcia i robię to bez przyspieszania nagrzewnicą. Możecie spróbować z nagrzewnicą, ale musicie być bardzo ostrożni, żeby nie nagrzać żadnego punktu zbyt mocno, dlatego że taka pasta może Wam zacząć bąbelkować. Ja lubię zostawić ją do wyschnięcia samodzielnie i po prostu wrócić za jakiś czas. Można zacząć inny projekt lub tak jak ja skupić się na precyzyjnym wycinaniu. W jednego z arkuszy z papierów z dużymi takimi kompozycjami kwiatowymi właśnie z kolekcji Glamrock od Mintay Papers oraz różnymi elementami z papieru numer 9, w którym mamy różne elementy do wycinania, również takie bukiety kwiatowe, troszeczkę mniejsze niż te, które ja wycięłam z jednego z papierów z tej kolekcji, różne gwiazdki. Jest też taka ramka lustrzana, jak używają tego gwiazdy w swoich garderobach z takim oświetleniem makijażowym i kilka takich ramek też sobie wycięłam z papieru numer 6, który ma tylko zestaw takich ramek z jednej strony, a z drugiej strony kart 3 na 4 cala. Powycinałam sobie najróżniejsze elementy i w międzyczasie moje tło wyschło, więc jestem gotowa do stworzenia kompozycji na moim skrapie. Podklejam sobie moje zdjęcie przy pomocy kawałka tektury. Zamawiam ją w stupakach i mam jej <laughs> mnóstwo, więc używam głównie takiej bermaty jako elementu 3D na swoich skrapach. Do mniejszych kwiatków czy innych takich drobnostek używam kosteczek, natomiast duże, duże przestrzenie najłatwiej podkleić mi po prostu arkuszem tektury. I układam teraz wszystkie te kwiaty, które wycięłam, właściwie nie wszystkie, ale dużo z nich, w kompozycję. Widzicie, jak wyschnięta pasta moja brokatowa pięknie się skrzy. Brokat się z niej odrobinkę obsypuje, ale nie jakoś dramatycznie. Wydaje mi się, że nawet mniej niż z wielu brokatowych papierów, ale pięknie połyskuje i nadaje taki bogaty wygląd skrapowi. I jak widzicie, ta moja dziura niewypełniona panterką jest teraz zupełnie przykryta. Ta maska, której użyłam, to maska ze scrapbook.comu i to jest maska, którą oni robią jakby pod swoim własnym szyldem. Natomiast samej maski panterki myślę, że znajdziecie też w innych firmach, bo to jest taki dosyć popularny wzór ostatnio. I wbrew pozorom wydawałoby się, że <laughs> rzadko będziecie mieli okazję go użyć, a tu proszę, idealnie wpasował mi się w kolekcję Glamrock. Mniej więcej wiem, jak mój scrap ma wyglądać, więc zabrałam się za przyklejanie. I tutaj bardzo ważna rzecz, musicie naprawdę nawalić dużo kleju na wasze elementy, żeby się przykleiły do tej przestrzennej pasty, bo po pierwsze brokat się może troszeczkę obsypywać i pokrywać tak jakby pudrem elementy i nie będą chciały się dobrze trzymać. Dodatkowo jeszcze mgiełka w tle, która też zawiera taką drobny mikowy puder, który też powoduje, że klej się tego bardzo dobrze nie trzyma i dotyczy to też, a zwłaszcza chyba naklejek gotowych, więc ja pod wszystko walę jeszcze solidną porcję kleju, tak na wszelki wypadek, żeby mi się scrap nie rozpadł po tygodniu. Przykleiłam dwie główne kompozycje kwiatowe, które będą w rogach zdjęcia. Teraz dodaję ramki. Wszystkie te elementy będą wyglądać jakby zza fotografii. Zdjęcie wydrukowałam na papierze w formacie 10 na 15, natomiast jest ono troszeczkę krótsze u góry i u dołu, bo zapomniałam sobie przestawić formatu, więc jakby wydrukowane jest prosto z telefonu, więc jest trochę niższe niż standardowe 10 na 15, ale zupełnie mi to nie przeszkadza. Umieszczam teraz świecące ramki, takie będę w skrócie nazywać, za zdjęciem. Najpierw jedna, później druga. Oczywiście dodaję do nich piankę 3D, żeby nadać im trójwymiaru. Skoro już same róże w tle są podklejone jedną warstwą, to również te ramki muszą być podklejone jedną warstwą, jeżeli znajdują się na różach, żeby się tak nie zapadały. Używam tutaj paseczków pianki, które uwielbiam i <laughs> używam ich nagminnie w swoich projektach. To też są paseczki ze scrapbook.comu, to jest taki amerykański sklep, który produkuje też swoje własne produkty, wysyłają do Polski, chociaż wysyłka nie jest jakoś szczególnie tania, natomiast asortyment mają bardzo szeroki i lubię tam zaglądać. Teraz przyklejam swoje zdjęcie i teraz, tak jak mówiłam, musicie się przyłożyć, jeśli chodzi o klej i jego siłę. Chcę zasłonić prawy górny róg, dlatego że moja córka stoi na tle naszego salonu, w którym mam niebieskie zasłony i niebieską ścianę i nie pasuje mi to kolorystycznie do odbioru samego skrapa, więc po prostu jednym z tych takich kwiatowych bukiecików przysłonię ten błękit i teraz już widzicie, że całe zdjęcie idealnie wpasowuje się w ten różowo-złoty schemat kolorystyczny. Tutaj jeszcze próbuję z różnymi kwiatami wyciętymi z papierów, które wcześniej sobie przygotowałam. Mniej więcej widziałam w swojej głowie, jak scrap ma wyglądać, natomiast nie dotyczyło to każdego najdrobniejszego detalu i ułożenia każdego elementu, więc jak już mam główną kompozycję przyklejoną, to sobie teraz przymierzam różne rzeczy i sprawdzam, co mi pasuje w którym miejscu. Jeżeli trzeba, to wracam jeszcze do papierów, wycinam trochę więcej elementów które by mi pasowały w danym miejscu. Tutaj mam jakieś liście i jak widzieliście, nie dość, że dałam kawałek pianki, to jeszcze dodatkowo dodałam kleju, bo tak jak wspominałam, jest problem z tym, żeby do takiego mediowego tła dobrze kleiły się zwłaszcza naklejki, więc lubię dodawać jeszcze dla pewności własny klej. Przyklejam też takie obcięte brzegami róże do krawędzi skrapa, bo mi się wydawało, że jest tak trochę jeszcze pusto. Tutaj fajnie można wykorzystać właśnie te takie brzegowe kwiaty na wszelkich papierach, których nie jesteście w stanie wyciąć w całości, natomiast wystarczy jakaś połóweczka takiego kwiata i można właśnie zrobić sobie taką ozdobną ramkę. I czasem w ten sposób w ogóle robię skrapy, to znaczy robię po prostu ramkę dookoła, taką, która styka się z krawędzią i wykorzystuję wtedy wiele tych takich nadciętych kwiatów. A jeżeli w ogóle macie tych kwiatów mało, a chcecie zrobić taką ramkę, to każdy kwiat możecie przeciąć na pół i, że tak powiem, podwoicie sobie liczbę elementów, które możecie wykorzystać, a środek możecie zostawić pusty, wyeksponować jakieś fajne miksmediowe tło albo jakieś inne elementy, na przykład zdjęcia, cokolwiek chcecie akurat na danym projekcie pokazać. Dorzuciłam jeszcze kilka gwiazdek. To są gwiazdki wycięte z papieru numer 9 z kolekcji Glam Rock. Jest to kolekcja rockowa, dosyć ciemna, jest w niej dużo czerni, ale ja się na czerni jako taką nie zdecydowałam. Mam <laughs> bardzo tęczową i kolorową, w cudzysłowie powiem, duszę i lubię kolorowe skrapy. Czerń jakoś mnie dosyć tak przeraża. Lubię ją w takim komiksowym wydaniu, gdzie jakaś chmurka, ale generalnie nie przepadam za dodatkami czarnego na swoich skrapach, więc akurat z tej kolekcji wybrałam to, co lubię, czyli róż i złoto, a pominęłam czarny, więc też się tak da. I tak samo jest z naklejkami. Staram się wybierać te, które kolorystycznie pasują do mojego skrapa, a pomijam te, które akurat do tego konkretnego projektu się nie nadają. Wybrałam napis Wild and Free. Naklejki te znajdziecie też w polskiej wersji językowej. Nie wiem, mam jakieś takie zboczenie, że wiele napisów bardziej mi się podoba po angielsku, purski językowe mogą się tutaj czuć tym trochę zgorszone. No, nie będę <laughs> przepraszać za to, że lubię tworzyć swoje własne prywatne skrapy w ten sposób. Natomiast jeżeli wy czujecie, że wolicie polskie napisy, oczywiście jest taka wersja naklejek z polskimi napisami i możecie sięgać po spolszczone wersje tych wszystkich elementów, których ja użyłam na swoim skrapie. Problem jest jeszcze taki, że wiele gotowych naklejek, gotowych słów, które ja lubię kupować, są głównie w języku angielskim i wolę już utrzymywać jakby jedną jedną tonację językową na swoich scrapach, używając takich gotowych elementów, niż mieszać polskie słowa z angielskimi, aczkolwiek nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia, bo scrap ten nie wyjdzie poza ścianę mojego pokoju, jest tylko dla mnie, więc mogę sobie na nim robić to, co chcę. Gdybym robiła to dla kogoś, to pewnie bym się jego preferencjami językowymi sugerowała. Większość elementów już jest naklejona i teraz dodaję tytuł. Znalazłam takie piankowe, brokatowo-złote naklejki, które idealnie pasują do mojej panterki z tła. I dodaję tutaj tytuł My Rockstar, moja gwiazda rockowa. I teraz przesuwam literki, bo nie wyszło mi <laughs> równo na środku. Nie przewidziałam, że aż tak długi będzie ten napis, jak połączy się wszystkie literki. Więc mam na razie ułożone Rockstar, dodaję jeszcze My. Te naklejki mam już w swojej kolekcji dłuższy czas, niektóre już są zużyte. Zestawów tego typu naklejek mam, myślę, że około 100. <laughs> Uwielbiam alfabetowe naklejki. Mój scrap jest już gotowy. Ostatni dotyk to są złote chlapnięcia. I tutaj używam mojej ukochanej mgiełki Heidi Swapp, która już niestety nie jest produkowana, a ja już jadę na oparach. Ale scrap jest skończony, jest bardzo błyszczący, bardzo dziewczęcy, uwielbiam te wielkie kwiaty. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego, ciekawego, poczuliście się zainspirowani do stworzenia własnych projektów i koniecznie skoczcie teraz do kolejnej osoby, obejrzeć kolejny wspaniały tutorial od polskiego twórcy w temacie wiosennym. Do zobaczenia wkrótce, pa!